Cześć, nazywam się Konrad, a wy jesteście na kanale Irbis Książkowy. Jestem po długiej przerwie, bo jeżeli się nie mylę, to po jakichś 3-4 tygodniach. No i pewnie się zastanawiacie, czemu tak długo mnie nie było, gdzie jest Bookshelf Tour. Sądząc po tytule odcinka, pewnie się też zastanawiacie, co się stało takiego, że jest to fatalny miesiąc dla mnie. No i postaram się wam to wszystko tutaj opowiedzieć. Więc zacznijmy może od tego, dlaczego nie było tak długo filmików. Nie było długo filmików, ponieważ mniej lub bardziej miałem jakieś tam problemy. Takim pierwszym było to, że zmieniałem telefon. Może widać trochę jakość lepszą wideo. Powinna być. Druga sprawa to to, że dosłownie, nie wiem, czy mogę nawet powiedzieć dzień, bo chyba nie minęło aż tyle. Kurczę, nie wiem, czy to nie było nawet tego samego dnia. Możliwe, że było. Zacząłem się źle czuć, 37 stopni. No i leżałem sobie, odpoczywałem przez tydzień. Leczyłem sobie katar, kaszel. No i wiadomo, zbijałem temperaturę. Temperatura mi puściła po jakichś 3-4 dniach, ale jeszcze gardło miałem zawalone. Cały czas kaszlałem. Dalej coś tam kaszlę, więc jeżeli tutaj gdzieś w filmiku będę kaszlał, no to wybaczcie. Tak samo, że mogę trochę gadać jeszcze przez nos, bo ja długo mam katar, co chyba już wam mówiłem. Więc tak, postanowiłem po prostu nie robić tego bookshelf touru, przede wszystkim tego filmiku, no bo on by mi zajął jakieś, oj, spokojnie godzinę, jak nie więcej. A byłoby chyba, oj, ciężko z takim gardłem gadać przez godzinę o każdej z książek, nawet jeżeli jej nie czytałem. Więc obiecuję, że w tym miesiącu, jeżeli znów nie będę chory, a raczej nie będę, nagram go po prostu. Drugą sprawą, jaką wam mogę powiedzieć, jest to, że mniej lub bardziej ten miesiąc mi nie podszedł, jak chodzi o czytanie. Prawdopodobnie padłem znów ofiarą zastoju czytelniczego, tak jak to było we wrześniu tamtego roku. Dosyć szybko mnie dopadł, niestety, ale też postanowiłem, że nie będę próżnował, że na nic nie będę ten czas tam sobie przekładał, więc postanowiłem, że zamiast czytania zajmę się też innymi trochę sprawami. O, mój pimpek tutaj lata sobie. <laughs> No, wracając, zająłem się między innymi oglądaniem filmów, seriali, trochę tam słuchałem muzyki, a jak chodzi o muzykę, to ćwiczyłem na gitarze, no i też zacząłem grać trochę więcej w różne tam gry. Wszystko wam tutaj jakoś tam poopowiadam. I teraz taka jeszcze mała pauza.
Mam takie do was pytanie. Mam nadzieję, że oczywiście będziecie skorzy do takiej współpracy i odpowiecie tak szczerze, co o tym sądzicie, ale myślę, czy by nie zrobić takiego filmiku na kanale co miesiąc. Miesiąc życia po prostu mój. Będę wam tutaj opowiadał, co się działo przez ten miesiąc u mnie. Co tam porobiłem, czego dokonałem, co mi się nie udało i takie tam, i takie tam. Taka relacja, nie? Myślę, że to byłoby ciekawe, chociaż głupio byłoby mi nagrywać 3 filmiki pod rząd pod koniec miesiąca. Więc to by było troszkę, no dziwne według mnie. Ale to zależy też od was. Jeżeli będziecie chcieli, to mogę pomyśleć nad takim czymś. Ten odcinek będzie właśnie tak wyglądał. A że na szczęście jest pogoda, jak widać, ładnie słonecznie. Gdzieś tutaj pewnie parę razy już słońce mi padło w kadr. Mam nadzieję, że nie oślepiłem was. <laughs> No. Będę wam tutaj między innymi pokazywał, znaczy będę wam tutaj między innymi też jeszcze ten rozpisywał, co tam oglądałem, jak ćwiczyłem na gitarze i takie tam. Taki vlog w sumie bardziej. No ale stwierdziłem, że powiem tutaj w tym TBR-ze, znaczy przepraszam, we wrapie lutowym, żeby nie było, że też nic nie nagrałem. A jakby nie było tutaj, no chciałbym was poinformować, nie, że mi nie wyszło w tym miesiącu. Więc tak, nie przeczytałem nic. Ani jednej strony, ani jednego słówka. Ale za to, jak już mówiłem, filmy, seriale. Więc z filmów obejrzałem m.in. Pradawny Ląd, jedynkę i dwójkę. Naprawdę jest to moja jedna z najbardziej ulubionych z dzieciństwa bajek. Pierwsza część bodajże wyszła w 84. Wyreżyserował go Steven Spielberg wraz z George'em Lucasem, czyli moimi ulubieńcami, jak chodzi o reżyserów. Jeden nakręcił tam Szczęki, Park Jurajski, Indiana Jonesa, inny Gwiezdne Wojny na przykład. Rewelka. Więc po wielu latach podeszłem do tego. Nie wiem w sumie ile minęło, z 15 mogło minąć. Może troszkę mniej, ale coś koło tego lat minęło, odkąd oglądałem te bajki. Pierwszą część dosyć coś tam zapamiętałem scen, dwójkę mniej. I pierwsza jest bardzo taka ponura, a druga już taka bardziej właśnie pod dziecko, myślę, bo ta pierwsza to taka jeszcze pod większe troszkę, myślę, dziecko. Oczywiście wyłapałem troszkę więcej rzeczy niż za dziecka, więcej świadom jednak jest człowiek, kiedy jest no, dorosły, kiedy ma więcej lat, zauważa też inne rzeczy, na przykład w takich właśnie bajkach.
Jak chodzi jeszcze o to, co oglądałem z filmów, przedwczoraj zacząłem oglądać Anię z Zielonego Wzgórza z 85. Tego chyba najbardziej sławnego filmu, adaptacji tej lektury. Lekturka bardzo fajna, jedna z moich ulubionych. Jakiś czas temu oglądałem serial, co informowałem na Instagramie moim. Jeżeli się nie mylę, też tutaj coś wspominałem na tym kanale na YouTube. No i teraz wziąłem się za oglądanie tego. Film trwa ponad 3 godziny, chyba 3 godziny i 17 minut dokładnie. Napisy chyba z 5 minut tam trwają, więc możecie liczyć tam 3 godziny około. Wziąłem go sobie tak na pół, bo 3 godziny to jednak dużo. Plus nie miałem aż tyle czasu, żeby go net, że tak powiem, połknąć w jeden wieczorek. Ale naprawdę ciekawy. Kiedyś jak miałem właśnie czytać lekturę, to pamiętam, między innymi musiałem sobie to obejrzeć. I pamiętam, że płakałem na jednej ze scen. Teraz o wiele mniej, że tak powiem, przeżyłem to, ale myślę, że przez to, że trochę się u mnie zmieniło, trochę inaczej podchodzę do takich rzeczy już, ale mimo wszystko złapało za serce. Będę chciał przeczytać całą serię książek, bo chyba czytałem, nie jestem tego pewien, za dziecka przynajmniej Zielone Wzgórze, czyli to pierwszy tomik. Ich jest chyba 7, z tego co pamiętam, albo 8. I jest jeszcze taka ciekawostka, jakby ktoś nie wiedział, napisana w 2000, żeby was nie skłamać, 14 albo 10, albo kurczę, nie, w 2008 chyba, jakoś tak. Na 100. rocznicę jakaś autorka napisała kontynuację Ani z Zielonego Wzgórza, a dokładnie to prequel, czyli to, co się działo przed Zielonym Wzgórzem, co jest, nie powiem, ekstra oddaniem hołdu Lucy Montgomery, czyli autorce Ani Shirley. Z takich jeszcze rzeczy to mogę wam powiedzieć, że z seriali no to dotknąłem powolutku Peaky Blinders. Obejrzałem pierwszy odcinek. Bardzo się cieszę, że się do tego wziąłem w końcu. Obejrzałem to jakieś półtorej tygodnia temu chyba, nie wiem, bo ten luty strasznie mi zleciał. No i pamiętam, że z tego odcinka dosyć, dosyć. Bardzo lubię tego Thomasa Shelby'ego, głównego bohatera. Lubię też, on był chyba aktora, to bardzo lubię, Sama Newella, który grał między innymi w Parku Jurajskim, w pierwszym i trzecim i w tym Jurassic World Dominion, Alana Granta, mojego ulubionego zresztą bohatera w tym franczyzie.
On tam grał chyba coś ala takiego szefa policji, komendanta, który to właśnie tropił cały gang Peaky Blinders, którzy tam zajmują się różnymi takimi ala oszustwami buchmacherskimi. Boże. Wydaje mi się, że troszkę to jest pogmatwane, może troszkę, nie wiem, może pierwszy odcinek taki wprowadzający jeszcze jest chaotyczny dla mnie, a potem jakoś to zleci, myślę. Nie wiem, kiedy zacznę dalej oglądać, bo kurczę, no ciężko jest nadrobić wiele zaległości, bo jeszcze mam w filmach, serialach, muzykę też jakąś tam chyba w tym miesiącu udało mi się odkryć. Troszkę teraz sobie dałem na bliżej ten statywik rozsuwany. Wybaczcie, jeżeli w ogóle mi się trzęsie ręka bardzo, ale niespodziewanie jest troszkę zimniej niż było kilka minut wcześniej i troszkę już marznę. Ale będę się tam tutaj streszczał. Zwłaszcza, że już mam 11,5 minuty. No i chyba zostało mi z takich rzeczy, no to jeszcze opowiedzenie o gitarze i o grach. No to na gitarze postanowiłem, że trochę podejdę inaczej do tego. Inną metodą. Postanowiłem, że skupię się na jednym takim utworze, którego się nauczę całego, który jest trochę inną metodą zagrany, w sensie nie aż tak łatwymi nutkami niż te moje poprzednie. Tamte będę sobie powtarzał dla praktyki, żeby pamięć mięśniową sobie wyrobić mniej więcej, żeby na strunach wiedzieć, którą uderzyć palcami. No i żeby wiadomo, czyściej grać. A wiadomo, praktyka czyni mistrza. Utwór sobie wziąłem z Parku Jurajskiego. Motyw przewodni główny. Mój ulubiony zresztą. Jest to mój jeden z takich kilku, że tak powiem, soundtracków z filmów, seriali, takich tam, które naprawdę uwielbiam przez cały ten calutki czas. Tak więc idzie mi dobrze. Umiem zagrać mniej więcej 2 minuty z 3. Ostatni tam taki krok, ta ostatnia minuta to jest mniej więcej to samo, co na początku tam się przygrywa, tylko troszkę kilka nut dodatkowych tam dla brzmienia i troszkę szybciej się to przygrywa palcami, a że no ja mam problem z szybkimi nutami, no to na razie postanowiłem, że trochę sobie doszlifuję najpierw te 2 minuty, a potem zacznę sobie wprowadzać, no to utrudnienie większe. Tak więc gitary to tyle. No i zostały gry. Ukończyłem z tego, co dobrze liczę sobie tak w pamięci, to 3.
Ja wam tutaj pewnie jakąś teraz przebitkę zrobię, jak wam je pokazuję, jakby ktoś był ciekawy, jak one wyglądają i nad czym ja to grałem. No tutaj konsolka akurat PlayStation 4. No. Dokończyłem grę tutaj Days Gone, między innymi, która jest o apokalipsie zombie. Głównym bohaterem tej historii tam jest Deacon St. John. Dzieje się ta akcja 2 lata po wybuchu epidemii zombie. No i mam tutaj między innymi motory, różnego rodzaju placówki takie, bardziej obozy, do których możemy przyjeżdżać, naprawiać motocykl swój, oddawać trofeum z różnych zombiaczków, bo tam jest dużo dosyć tych zombiaczków. No i bardzo fajna fabuła, muzyka, graficzka. Nic dodać, nic ująć. Jeżeli zaś chodzi o następny tytuł, to skończyłem grę FIFA 19. Jest to od FIFA 17 do 19 taka fabuła została stworzona na silniku Frostbite. Tym samym co taka gra strzelankowa Battlefield, cała seria tego jest. I skończyłem całą historię już. Ja ją znałem z YouTube'a od takich YouTuberów, tak zwanych fifaczy. Więc historia była mi dobrze znana. Sam chciałem ją sobie ograć. No i mi się to udało, naprawdę się cieszę. Dosłownie końcówkę w ostatnim meczu musiałem zresetować grę, bo nie chciałem dostać złego <laughs> zakończenia, abym dostał i to chyba najgorsze. No, a mocno się wczułem w tą grę i chciałem za wszelką cenę to wygrać. Za drugim razem się na szczęście udało. I ostatnia gierka, jaką ukończyłem, żeby was nie skłamać, to... Kurczę, nie wiem. Zrobię tak. W takim razie. Jeżeli nic tutaj już nie zobaczycie żadnej przebitki po tym, no to znaczy, że już nie ma po prostu tej trzeciej gry. Bo może sobie wymyśliłem gdzieś tam w głowie. Ale wydaje mi się, że jeszcze jakąś kurczę dokończałem. Omówiłem tutaj już gry, to, że nic nie przeczytałem niestety w tym miesiącu, to, że zacząłem troszkę sobie praktykować gitarę. Lepiej niż chyba w styczniu nawet, wam powiem. Więcej czasu na to poświęcam, jest ekstra. Coś tam filmów, seriali skubnąłem. I że to nie koniec, bo ja to nagrywam tego samego dnia, co to zobaczycie, czyli 28 lutego. Na szczęście zdążę, bo dzisiaj z pracy bardzo szybko wróciłem do domu. No i korzystam póki mogę na przykład sobie z pogody. Troszkę jest cieplej, bo słońce gdzieś tutaj wychodzi i mi razi po oczach. Więc troszkę mniej się już trzęsę. <laughs> Myślę, czy coś jeszcze.
Chyba tyle. Ja tutaj jakąś pewnie muzykę w ogóle wrzucę, żeby nie było też, że tutaj odgłosy natury będą tylko i tylko ja tutaj gadał sobie, gdzieś tam psy szczekają w ogóle. Żeby jakaś muzyczka była, chociaż taka cicha, stonowana. No i to byłoby chyba tyle w takim razie. Jak powiedziałem, nie będzie tutaj przybitki na pokazanie tej trzeciej mistycznej gry, jeżeli taka była. No, jeżeli takiej nie było, no to koniec. Ja się z wami żegnam, w razie czego. Widzimy się prawdopodobnie za godzinę około, bo jeszcze nagrywam TBR na marzec, w którym zobaczymy, czy coś sobie wezmę z tego miesiąca, bo będę chciał dalej czytać. Może cały TBR lutowy sobie przesunę na marzec, a może coś innego w ogóle. Jeszcze zobaczymy, jeszcze się nad tym zastanowię. Tak więc trzymajcie się ciepło, nie chorujcie tak jak ja i korzystajcie z życia pełną parą. Cześć! Więc witajcie z powrotem. Tutaj jest taka mała przebitka na koniec filmiku. W końcu nie dałem tej przebitki na wtedy, jak gadałem o grach, bo okazało się, że tutaj mam więcej o wiele do pokazania wam. I trochę poprzemyślałem też do tego czasu, jak to pokazać, więc myślę, że pokażę wam książki po prostu. Tak więc gry, które przeszedłem w tym miesiącu, to m.in. Days Gone. Bardzo fajna gierka klimatyczna o apokalipsie zombie. FIFA 19, też bardzo fajna. Jedna z moich chyba ulubionych części całej serii. I trzecią grą, która jednak nie jest mistyczna, aż mi wstyd, że zapomniałem, że ja to grałem, jest Doki Doki Literature Club. Naprawdę super gierka, klimatyczna jak nie wiem. Jest to psychologiczny horror, mimo że nie widać tego na pierwszy rzut oka. Jest to gra taka randkowa. Główny bohater nie ma imienia ani nic, my je sobie nadajemy i trafiamy do klubu literatury, gdzie jest kilka dziewczyn, z którymi to tam obcujemy sobie, spędzamy razem czas. No i im więcej tego czasu upływa, tym dzieją się ciekawe rzeczy. Oj, ciekawe. Tutaj jest to wersja plus, czyli dodatkowa zawartość.
Zremasterowana jest to gra do Full HD, grafika podwyższona, nowe 6 pobocznych tam z tych historyjek, 13 nowych muzyk i ponad 100 różnych obrazków do odblokowania, które można tam użyć w ogóle w tej edycji do zrobienia sobie takiego ala pulpitu w grze. Bo tam jest taki ala pulpit, zanim się wejdzie do gry. No i jeszcze ciekawe tam zawartości takie fizyczne, na przykład figureczki takie fajne z kartoników, które już sobie rozstawiłem zresztą. Przeszedłem jeszcze w sumie jedną grę, The Last of Us, remasterowaną wersję. Ogólnie ograłem tą grę już parukrotnie, ale z racji, że jest panuje teraz ten serial, że jest znowu to popularne, zachciałem po prostu jeszcze raz to grać i chciałem pokazać przy okazji mojej siostrzenicy, bo powiedziała, że jej się serial bardzo podoba. No więc chciałem pokazać jej pierwowzór, więc przy okazji tego wszystkiego ograłem. No i jestem w trakcie ogrywania drugi raz part 2, czyli drugiej części. Też bardzo dobra gierka, aczkolwiek chyba bardziej wstrząsająca w pewnych etapach gry. Tutaj mam dwie gry, których nie znam prawie w ogóle, więc najpierw jest tutaj Mass Effect, legendarna edycja. Jest to zremasterowana trylogia słynnego Mass Effecta od BioWare, dokładnie tego wydawców, znaczy studia, bo wydawcy to są Electronic Arts, czyli EA. Nigdy jakoś nie bardzo nie patrzyłem na tą fabułę, nigdy nie widziałem jej. No i ponoć każda z tych części, tych trzech, ma po 25 godzin przynajmniej grania. Ja już mam chyba 3-4 godziny pierwszej części i na razie jest, nie powiem, troszkę dziwnie. Ładna grafika o dziwo jest. Spodziewałem się, że będzie chyba gorzej nawet. Fabularnie mnie powoli wciąga, ale myślę, że się gra jeszcze rozkręca. Ja jeszcze trochę nie ogarniam interfejsu, ale to chyba z czasem przyjdzie jakoś. No i co? Bardzo mi się podoba ta okładka, jest bardzo ładne, takie ma barwy, taka tonacja jest ładna. No jest niebieski, a to jest mój ulubiony kolor. No i czerwony. No i drugą grą, znaczy w sumie to trzecią, ale taką drugą, której nie znam za bardzo, a ogrywam teraz, to jest Wolfenstein The New Order. I jest to Seria o Williamie J. Blazkowiczu. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem jego nazwisko. Właśnie jego, który on jest żołnierzem amerykańskim, który to walczy między innymi z nazistami. A dokładnie to troszkę takim późniejszym czasie niż druga wojna światowa, bo tu jest 1960. Więc troszkę jednak no te 15 lat po wojnie, niż normalnie się ona zakończyła. No i tutaj troszkę mamy inną taką wizję, co naziści jak poszli do przodu z technologią. No i że z nimi walczymy tutaj. Jeszcze jest poprzednia, jeżeli się nie mylę, że jest to poprzednia część The Old Blood, znaczy jeszcze później po tej The New Order, czyli tej jest The New Colossus i Young Blood. To cztery części są na PlayStation 4. A tak to chyba, no jeszcze było tego trochę na pierwsze na przykład PlayStation i takie tam. Tak więc mam tutaj 7 gier, które albo grałem teraz, albo zagrywam się. Oczywiście nie wiem, jak to będzie tam dalej. Mam o wiele więcej tych, no sorka, gier do grania. Mam nadzieję, że znajdę trochę czasu, żeby każdą pogrywać sobie, bo naprawdę mega się wczułem w każdą z tych gier. No i to byłoby na tyle. Tak więc teraz się z wami pożegnam tak na serio, serio, bo no tam jak widać, no, przybitka przyszła, która trwa już 7 minut. <laughs> Zawsze to będzie dłuższy materiał, co nie? Tak więc tym razem tak na serio. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie i powtarzam, nie chorujcie tak jak ja. Cześć!